O dwudziestej drugiej idziemy, chyba o dwudziestej drugiej na imprezę. I mamy ostatni dzień lata. I super szczęście. I umiemy robić chleb. Proszę bardzo. Jest event, wiemy, wiemy. I już dzisiaj nie podlewam. No kukurydzę mogłabym podlać, ale... To jutro zobaczymy, co nam tutaj skiśnia, co nie? Wezmę też te kwiatki, zbiorę. Czekajcie. O, winogrona dam do suszenia. Pięć. I dżem może z truskawki. Dobra. I to zrobimy tak. To tu. Trzeba pozbierać owoce, więc wezmę jeszcze mm, proce. Pozbierać kwiatki. Słonecznik może zostać. Zachowam sobie kwiatki w sumie, bo... A może się przydadzą na jakieś prezenty. Tu w ogóle mam trochę nasion, zobaczcie, na jesień. Dziewięć dyni, musimy rare seeda posadzić. Brokuły też skądś mi się udało zdobyć, z kopalni chyba. No i najgorzej, <laughs> że nie posadziłam red cabbage, ale paruwa. Paruwa moment po prostu. No i pięknie, duże jajka, to lubię. Bogactwo, no. W końcu. Gdzieś jeszcze chyba mam brzoskwinie, co nie? Z tych letnich. Albo aprikot, nie pamiętam, więc trzeba będzie znaleźć. Oj, zamknęłam i muszę im otworzyć. Zobaczcie, jaka krówka! A one jeszcze nie, nie doją. W sensie nie da się ich jeszcze doić. Dobra, wypuszczę was, kochane moje. Chodźcie na dwór. Mm, jak to drewno? dwieście szesnaście. Ciekawe, czy dam radę to. Chociaż dzisiaj pewnie nie dam rady pójść na plażę po... Tak przypuszczam, że chyba się nie da przed festiwalem wejść. dwieście siedemdziesiąt sześć. No może być ciężko. Ale słuchajcie, chociaż trochę do przodu. Tego drewna jakoś zawsze bardziej mi brakuje niż kamienia, ale to chyba wynika z, wiecie, followowania kopalni. No dobrze. Teraz to weźmiemy. Idę dalej. Ej, nie jest tak źle. trzysta dwadzieścia dwa. Chyba potrzebuję z czterysta pięćdziesiąt. Może ja to narąbię dzisiaj. O, tu jest jabłoń. Jabłoń spotted. O Boże, ja mam nadzieję tylko, że ja nie ścięłam jakiegoś granatu albo czegoś. Wiecie, jak to ze mną jest. Weźmy to. To i glinę. Pójdziemy ją kopać gdzieś. Czy ta glina mi wyleci tak o, czy lepiej z plaży? Ale nie wiem, czy mogę iść na plażę. Dobra, sprawdźmy to. O, zobaczmy, czy mogę się teleportować tam. Chyba że teleport działa nawet jak plaża nie działa, nie wiem. A! Fail! Czyli nie mogę iść na plażę, ale zużyło mi teleport. Scam.
Prawdziwy scam. O, weźmiemy Rainbow Shell i pójdziemy drugą część zrobić tego questa z kasynem. Przez pewien czas na y, Twitchu musiałem połowę streamu pomijać, bo każdy ekspedycję ogrywał, a sobie nie chciałem zabawy psuć. A, rzeczywiście było tak. Ja odpaliłam ekspedycję na streamie tylko na początku. I już mi się mega spodobała, ale no ciężko mi było się skupić jednak, bo dużo gadam z czatem. I dopiero później sobie grałam już tak, wiesz, na spokojnie. Na szczęście nie, y, nie wyskakują mi spoilery poza tymi, które sama so- na siebie sprowadziłam, ale nie za dużymi, bo googlowałam na przykład najlepszą broń dla postaci i mi wyskoczyły jakieś informacje o, powiedzmy, innych postaciach i miałam takie, dlaczego jest ta postać? Wiecie, coś takiego, nie? Gdzie to dać? Tu chyba, poczekajcie. O, mamy dziesięć buraków w lodówce Majora. No to buraki, kochani, są jesienią i dopiero jak... W, y, czyli mogę buraki... Czekajcie, myślę. Mogę buraki posadzić dopiero jesienią, ale można je kupić dopiero na pustyni, czyli musiałabym w trakcie jesieni odblokować pustynię. I pytanie do was, bo ja nie pamiętam. Czy ja mogę na pustyni sadzić rzeczy? Tak jak na Ginger Island, to by było cudowne, ale chyba nie, nie? Może w kopalni powinnam pokopać tą, żeby mieć glinę. Ej, co wy myślicie? Czy to nie jest lepszy pomysł? Wejdę tam na chwilę. O, tu, o, tu jest poletko, cudownie. Nie mam żadnej broni. O, glina, dobrze. Widzicie? Tak trzeba sobie radzić. No nie wzięłam sobie z sobą broni, widzowie. Ale dobra, idziemy na plażę chyba. Coś tam mam. Cztery gliny zamiast dwóch, słuchajcie, o sto procent wzrost. Kilof też jakieś groszowe obrażenia. No wiem właśnie, ale groszowe, więc mi się nie chciało nawet tego używać. Dobra, zobaczmy co na festiwalu. Mamy sklep. Możemy kupić chmurki, banery, które mi do, do niczego nie pasują. Sea Foam Pudding to jest mega. Nie będę tego kupować, bo jest drogie, kosztuje pięć koła. Ale generalnie to jest mega i można to potem sobie ugotować, bo dodaje aż cztery fishingu, widzowie. To jest świetne, jak macie problem z jakąś rybą, bo nagle macie zamiast dziesięć, y, dziesiąty poziom fishingu czternasty, więc serio mega. No ale na razie nie potrzebuję, nie robię żadnego wyzwania, chociaż myślałam o takim wyzwaniu ryby w rok. I myślałam też o wyzwaniu, które nawet zaczęłam. Mam już całą wiosnę zagraną, ale grałam w to rok temu i porzuciłam i nie wiem, czy zaczynać od nowa, czy nie. I to wyzwanie to było muzeum w rok. Nie wiem, czy wracać do tego save'a i go reaktywować, żeby nagrać jakieś odcinki, czy od nowa zagrać. Muszę pomyśleć.
Dobra, zobaczmy, jakie macie ubranka, kochani. Czemu nie macie ubranek na ten festiwal? Nie no, coś tam jest chyba inaczej. O, jest! Hayley inaczej wygląda, dobra. Je-, jest ładnie, jest ładnie. Dobrze. O, zobaczcie, Abigail ma włosy kolorowe. Idziemy obczaić. Ale idę też w prawo zobaczyć, co tu się dzieje. Zapomniałam, że ta Susan istnieje. Linus jak zwykle kwiatki we włosach albo w brodzie. Szanuję to. Zobaczcie, jaka fryzura! Uhuhu. Idealnie na festiwal. Ciekawa jestem, jak na Spirit Symphony będą poprzebierani, czy będą mieli halloweenowe stroje. Powiem wam szczerze, że ten festiwal jest moim zdaniem najnudniejszym festiwalem ze wszystkich. No bo w sumie tu się nic nie dzieje. Poza tym, że jest muzyczka i meduzy. Dobra, jesteśmy w domu. Y, mamy wszystko poza klej do Construction Bundle, także to się uzupełni następnym razem. I co, widzowie? Żegnamy się z latem, idziemy spać. Dobra, a hajsiwo mamy. Ja mam ochotę grać w tyle różnych gier. Czy każdy stream ma być ze Stardew? Czy czasami włączyć coś innego? To jest trudne pytanie, jakie muszę sobie zadawać każdego dnia. Co my tutaj mamy, kochani? Co my tu mamy? Construction Bundle, małe to-do list, no bo dużo zrobiliśmy. Hmm? Ostatni stream to było odhaczanie zadań, czyli coś, co mój mózg lubi najbardziej. Wypełnianie krateczek, wiecie, thank you next, idziemy dalej. Zobaczmy sobie, nie ten przycisk, I, to było nie L. Zrobimy tak, oczywiście jesienne zakupy i sadzenie. Albo nie, damy to osobno, będzie wtedy, wiecie jak to działa, nie? Im bardziej rozbiję zadania, tym więcej zadań będę mieć zrobionych. Więc jesienne zakupy to jest jedno zadanie. Drugie to będzie sadzenie i podlewanie. E, co jeszcze możemy zrobić na początku tej jesieni? W sumie to jest chyba takie najważniejsze. Możemy trochę posprzątać. Możemy się zastanowić, jak mam zarobić miliony. Myślę, że wędzarka do ryb byłaby spoko. Ym, więc musiałabym złowić galaretki. Mogłabym też pójść po nowe rybki, których mi brakuje do Community Center. I co? I może powytwarzać trochę więcej rzeczy do dżemów i tak dalej. Może kek w końcu będę mogła zrobić. Zaraz zobaczymy. Jesienne zakupy, sadzenie i podlewanie. Zobaczmy, jak wygląda w ogóle tutaj. siedem farming. Na ósmym chyba jest kek, więc będziemy mogli nawalać wina, słuchajcie. To jest zawsze coś. Zobaczcie jesień. Wszyscy już mają jesienne wdzianka. Przeuroczo. George w ogóle jaką ma ikonkę słodką. Jutro urodziny ma Penny. Coś jej damy? E, mam jakieś, ona chyba maki lubi, nie? Mam na pewno jakiegoś maka, coś ten teges, to wiecie, dostanie. Mm. I co? I dzisiaj nic takiego nie ma więcej.
Jutro będzie słonecznie. Szczęścia nie mamy. I sunflowers nadal, nadal rosną, wiadomo. Wszystko zobaczcie, no, w takim stanie, takim sobie bardzo. Mamy rodzynki, mamy dwa mm, preserve jary. Nie wiem, chyba poczekam do kega, chociaż nie wiem, jak tam moje składniki na ten keg, bo nie wiem, czy robić to i nie wiem, w co teraz zainwestować. To jest, to jest, wiecie, uuu, jaki słodki grzybek. To trzeba przemyśleć, ale potrzebuję moich narzędzi, więc gdzie one są? Potrzebuję tak, do dojenia krów, chociaż pewnie jeszcze nie, mo- nie mogę ich doić, ale wezmę. Dzień dobry, kurki. O, krówki, one są prześliczne. Zrobię wam trochę... O, tu jest biała. A gdzie jest czwarta? To jest chyba za słabe. O właśnie, widzowie, może ulepszymy kilof. Tak teraz mi przyszło do głowy. No, siekierkę mam ulepszoną. Kilof mam taki, ale jakbym chciała pojechać na tę pustynię, no to ja się zamacham przecież takim kilofem. Co wy na to? Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby ulepszyć teraz kilof. Dobra, trochę miejsca zrobione. Musimy poszukać zaraz drzewek owocowych, moich jesiennych. O, tutaj! Rzeczywiście, dzięki. Czyli tu mamy persymonę chyba, kochani. Zrobimy sobie miejsce. Tu mamy persymonę i co? I najpierw muszę to... O, no muszę, wiecie co muszę? Potrzebuję procy, więc wrócimy tutaj. Mamy też questa z kasynem rozpoczętego, nie wiem czy pamiętacie, ale do niego muszę teraz zasadzić buraki. Buraki rosną, nie pamiętam ile dni, sprawdzimy sobie, ale rosną jesienią, więc dobrze by było, żebym zdążyła pojechać na pustynię jeszcze jesienią i je posadzić. Myślę, że tutaj fajnie, jak będę mogła zrobić, tak myślę na głos teraz, maszynę do robienia sera, zacząć sprzedawać ser, no i ewentualnie rozwijać te moje kurniki stodoły. Ile rośnie to? Sześć dni. To okej. To wiemy mniej więcej, ile czasu nam to wszystko musi zająć. I w ogóle myślę, słuchajcie, że to jest fajny pomysł zapisywać się na takie różne nowe doświadczenia sportowe, bo ludzie często mówią, że oni nie lubią uprawiać sportu i w domyśle nie lubią chodzić na siłownię, bo się nudzą robieniem tego samego i machaniem hantlem, albo nudzą się bieganiem. I jakby totalnie to rozumiem, ale moja osobista opinia jest taka, że dla każdego znajdzie się jakiś fajny sport, tylko żeby to wiedzieć, trzeba najpierw no trochę rzeczy odkryć i popróbować, co nie? Czas na shopping, to będzie pewnie do community center. Rodzynki sprzedaję, bo to zawsze coś.
Okej. Mam mało miejsca w ekwipunku, bo nie jestem zbyt rozsądnym człowiekiem i przyszłam na zakupy z, z, i mam pełno rzeczy przy sobie, ale pominijmy to po prostu chwilą milczenia. Kupię, ile się zmieści i się wrócę. Kupimy dynię. Corn nie muszę kupować. Ile tych dyń? Z dziesięć? To z kafla wydam. Dobra, kupujemy na razie dziesięć. Sweet potato mi są potrzebne na pewno do community center. Nie wiem, czy też nie goldy, więc kupię też dziesięć. Eggplanty rosną z tej samej sadzonki, więc jak zasadzę, to nie wiem po ilu dniach będą się reprodukować, więc kupię tylko mm, trzy. Bok choje są spoko, bo one szybko rosną, więc kupię też dziesięć. Dżamy bardzo lubię i pamiętam, że Linus je lubi, więc kupię dziesięć. Cranberryski to co? Też z dziesięć, bo to się opłaca. Ile to rośnie? dwanaście dni. To kupię z pięć, żeby one... Bo wiecie, one są spoko też na prezenty. Wiem, że Evelyn lubi Fairy y, Rose, więc kupię pięć. No i muszę się tu wrócić, bo jestem parówą. I zaraz będziemy sadzić. Tylko jeszcze idę po resztę rzeczy do Piera. Dobra, jazda. Dokupujemy rzeczy u Piera. Później szybko, albo od razu Clint. Przecież ja mam wózek, ja mogę pojechać wózkiem do Clinta. Cudo. Totem do teleportacji w góry. Hmm, może być. Dobra, oddajemy mu za pięć koła. Dobra, co mówi nasz zdrowy rozsądek teraz? Mamy osiem tysięcy. Aż sobie usiadłam inaczej, żeby to rozkminić. Mamy osiem tysięcy. Jeszcze muszę kupić parę rzeczy u Piera, ale nie za dużo. No i trochę zarobimy po tym dniu. Ja bym chyba zainwestowała. Chociaż z drugiej strony potrzebuję pieniędzy na w ogóle autobus na pustynię. Nie wiem jednak, widzowie. Wstrzymać się? Może jak już będę wiedziała, że mnie stać na ten autobus, to wtedy odblokuję sobie tą siekierkę. Tak chyba zrobię, to ma więcej sensu. A za osiem tysięcy to bym sobie wyremontował łazienkę, zainwestuj we mnie. Jesteś pewien, Dominik, że za osiem koła byś wyremontował łazienkę? Wiesz, ile kafelki kosztują? Nie żartuję. To co, widzowie, ja zdecydowałam, że jednak nie oddajemy tego kilofa, bo troszeczkę nie, nie lubię, nie lubię, jak jestem tak na granicy pieniądza, wiecie, o co chodzi.
Zobaczcie, nie ma już tego połamanego tej tablicy, bo pewnie ona będzie zrobiona jakoś jutro albo za pojutrze, nie wiem. Special orders. Amarant też kupimy z pięć. No i co? Trochę tych winogron bym posadziła, wiecie? Nawet bym tak może z dziesięć, no bo skoro rodzynki się tak opłaca robić, to ja potrzebuję winogron. dziesięć dni zajmują, żeby urosnąć i potem produkują dalej. Bierzemy dziesięć wino-, winogron. Będziemy robić suszone winogrona, czyli rodzynki. Skończyłam na tych winogronach, chyba spoko. Fairy Rose mamy. Rezygnuję na razie z kilofa. Idziemy, widzowie, posadzić to wszystko, poszukać owocków i na wieczór pójdziemy może do Community Center z tym, co mamy. No dobrze, musimy się zastanowić, jak to rozmieścić, żeby to miało ręce i nogi i co ja potrzebuję ze złotą gwiazdką. Sweet potato, dobrze myślałam, czyli dajemy nawóz pod ziemniaki i pod dynię. I może dobrze by było to mieć tutaj, gdzie sprinkler. Słuchajcie, muszę dobrze rozdysponować ten nawóz, więc tu jeszcze damy i tu mamy ziemniaczki. I teraz tutaj sobie może damy dynię. trzy razy trzy, dziewięć, czyli tu będzie dziesiąte. Och, tych dyń mam więcej. Tu damy jeszcze mm, to. Mhm. Słuchajcie, myślę głośno, żeby się nie pomylić. Ym, więc mamy nawożone dynie i słodkie ziemniaki. Dalej sobie damy może taki nawóz na resztę dyń. Dobra, dynie i ziemniaki rozdysponowane. Musimy koniecznie jeszcze posadzić ze speedgrowem, e, te mm, winogronka i wszystko to, co będzie rosło i będzie zbierane później. Jeszcze nas podlewanie, kochani, czeka, ale słuchajcie, to jest myśl, jak zrobić winogrona, żebym była w stanie przechodzić przez pole, bo jak wiecie, jak sobie te patyczki nastawiacie, to jest nagle ściana. Chyba zrobię je co, co dwa, ale przestawiłabym może te... No nie podoba mi się trochę to tutaj. To przestawimy. O, zobaczcie, czy ja tu przejdę? Przejdę. Test przechodzenia zdany. Nigdy, widzowie, nie sadziłam winogron aż tak dużo, no bo to nie jest jakieś super opłacalne owoce na jesień, ale te rodzynki z pięciu winogron za sześćset golda to się opłaca. To się naprawdę opłaca. Miód ma jakiś zasięg, nie pamiętam jaki, ale na pewno będzie wystarczający. To może zerwę ten słonecznik, żeby tu nie przeszkadzał. Dalej, dalej sadzimy sobie tak. Dobra, prawie pierwsza, damy radę, damy radę, widzowie, nie poddajemy się. Ciekawe, ile razy już to na streamach powiedziałam. Ale to działa. Powiedzcie sobie na głos, nie poddajemy się i od razu... O, widzicie? Kliknęłam teraz w bok. I od razu jakoś łatwiej. Chyba takie najważniejsze rzeczy podlałam, więc nie ma tragedii.
Dobra. Jestem w stanie to zaakceptować, taki stan rzeczy. I od razu możemy sobie zrobić jesienne zakupy done i sadzenie i podlewanie done. Zobaczymy, co jutro nas będzie czekało. Szybkie spanie, byle, wiecie, nie zemdleć i nie stracić niepotrzebnie golda. Zarobiłam na razie tylko na majonezach. Not bad. Muszę pomyśleć, jaki mam plan biznesowy, poza tymi sadzonkami herbaty, które zrobię. Ale nie wiem, czy kaczki, czy co.